Czuwaj, pozdrawiam Cię harcerskim zawołaniem. Chciałem Cię zaprosić do harcerskiego punktu informacyjnego. Jeśli jesteś zainteresowany harcerstwem, być może jesteś rodzicem, młodzieżą, osobą, która szuka czegoś fajnego, zapraszam Cię właśnie do tego punktu w tym miejscu, który mieści się w Oratorium Jana Pawła II przy parafii Matki Bożej Częstochowskiej. Nie tylko w tym miejscu, ale również w innym miejscu.
No moi drodzy, drugim tym miejscem działającego harcerskiego punktu informacyjnego będzie Technikum numer 1, które mieści się w Knurowie przy ulicy Szpitalnej. I tutaj zapraszam serdecznie na 8 lutego po feriach zimowych wszystkich tych, którzy oczywiście zainteresowani są tematyką harcerską.
Moi drodzy, więc powtórzmy jeszcze raz. Harcerski punkt informacyjny pierwszy, 11 stycznia 2017, 16, 17:30 w Oratorium Jana Pawła II przy Alei Lipowej. Drugi punkt, 8 luty w godzinach od 16 do 17:30 w Technikum przy ulicy Szpitalnej 26. I trzeci harcerski punkt informacyjny po feriach, 15 luty 2017 rok, 16, 17:30, Oratorium Jana Pawła II przy Alei Lipowej. Więc wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do harcerstwa i pozdrawiam Was serdecznie harcerskim zawołaniem. Czuwaj!